Nigdy się nie nauczą.
Zawsze to samo.
Halo, halo. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony przemawia do was Gadriel.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Oto kolejny odcinek.
Nigdy się nie nauczą.
Eh, zagrajmy w Gothic. Mikrofon sobie poprawiałem. Dobra.
Jeśli my...
Lecimy do Diego. Diego, Diego, Diego. Siemano. Du, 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 du,
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
du.
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym.
Mam już dość tej paplaniny.
Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Mamy staruszka w garści, kapujesz?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Mhm.
Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko.
Może.
Ty też możesz mieć w tym udział.
Kobitki też.
Mam już dość tej paplaniny.
Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
Może, może, może to zrobię.
Pewnie masz rację.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Yy, załóżmy, że chciałbym do niego dołączyć.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobra. Yy, jeszcze...
A co z pozostałymi obozami?
Tak długo jak mnie
Te dwa
Powinieneś wierzyć we
to nie dotyczy.
obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie.
To się już więcej nie powtórzy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać.
Jeśli myślisz, że...
Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu
Ludzie zawsze gadają.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Bardzo mądre. Okej.
Jeśli myślisz, że...
Trzymaj się.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Narka, narka. Ja jeszcze ściszę troszkę. Yy, Okej. Bo nie wiem, czy nie jest za głośno, no u mnie w słuchawkach trochę daje, więc...
Mam już dość tej
To nie było
Torus.
paplaniny.
Mm, chcę pracować dla Gomeza.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Mm.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ti, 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 ti.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza
To się
Mnie to nie dotyczy.
i to właśnie on podda cię próbie.
już więcej nie
A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Takie są tutaj zasady.
No dobra, ale na pewno się znajdzie coś, co mogę zrobić.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Nie, rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
Dam radę wszystkiemu, no kurde, no.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
Dawaj zadanie.
Uuu, aż tak ci zależy na wpadce.
Dawaj kościora.
Hmm, jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza.
Tak, bardzo mi zależy.
Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Dobra, dobra. Mm, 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 mm.
Masz rację.
Yy, jestem gotów.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się?
Jasne.
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrak i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrak ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom. A to już za wiele.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić,
Dlaczego?
bo jest pod opieką magów.
Okej.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Yy, ty, ty, ty. Zajmę się tym.
Zajmę się tym.
Nie musimy go zabijać, nie musimy nic robić, więc...
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego.
Jeśli myślisz, że...
Dobra, teraz idziemy do Diego, do Diego, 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 Diego. Diego?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Mm, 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 mm.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział? Myślałem, że to się
Że jesteś głupi i gruby.
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Lepiej się do tego nie mieszać. Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Było zbyt mądre. Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Tak, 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 tak.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Hmm, opowiedz mi o
Opowiedz,
Nie ma za bardzo o czym mówić.
barierze.
Jest nie do sforsowania.
a co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać? Dopiero co tu trafiłeś.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Okej.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą.
To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
To nie mój problem. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Dobra.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi.
Jeśli myślisz, że... Musisz uważać na to, co mówisz.
W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
ludzi, głównie cieni.
Zawsze to samo.
Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Później czeka cię test zaufania.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
Ludzie zawsze gadają. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co.
To nie mój problem.
Dobra.
Ludzie zawsze gadają.
<clears throat> Mhm.
Trzymaj się.
Zawsze to samo.
I teraz tak.
Tylko zachowaj to dla siebie. Od razu wiedziałem, że będą.
Wpierw idziemy w tą stronę. Tu jest pewna osoba, której naprawdę chcę uniknąć. Ci, którzy grali w Gothica, wiedzą, o kogo mi chodzi i masakra. Yy, Okej. Snuff.
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół. <laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Dzięki.
Mógłbyś coś dla...
Dla mnie zrobić, okej. Co takiego?
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze trzy chrząszcze i parę piekielników. Pięć powinno wystarczyć.
Nieźle, okej.
Brzmi nieźle.
Załatwię ci to.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki.
Dobrze.
Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
Oj tam, oj tam. Kim był ten człowiek?
Kim był człowiek, którego wysłałeś na poszukiwania przede mną?
Nazywał się Nek. Chyba nie czuł się tu zbyt dobrze. Podejrzewam, że uciekł do nowego obozu. Wysłałem go po grzyby, ale nigdy nie wrócił.
Oj tam, oj tam. Okej. Okay. Teraz następnie arena. Chociaż wróć. Tu jest rączka. Tak. Dobry. Yy, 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 yy. Okej.
Nie mógłbyś wstawić się za mną u Diego?
To zależy. Jeśli udowodnisz, że nauczyłeś się czegoś w złodziejskim fachu, uznam, że będzie z ciebie jakiś pożytek.
Jak mam to niby zrobić?
Wyucz się którejś ze złodziejskich umiejętności. Naucz się skradać niepostrzeżenie, okradać ludzi albo otwierać zamki. Wtedy będziesz mógł liczyć na mój głos.
Dobra. Yy, chcę zostać cieniem.
Chcę...
I co?
Yy, możesz mi pomóc.
Możesz mi po...
Nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Yy... Jak to?
Nie mógł...
To zale.
Chwila. Ale to ty powinieneś mnie czegoś nauczyć, z tego co pamiętam.
To zale.
Chcę...
Nic.
Hmm.
Może...
Ty powinieneś mnie czegoś nauczyć, ale dobra. Nie chcesz, to nie. Z tego co pamiętam, to jeszcze Kawalorn czegoś tam uczy, więc polecimy do niego. Tutaj jest Skati.
Był czas, kiedy...
Chcę dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Pomogę ci, jeśli zrobisz na mnie odpowiednio dobre wrażenie. Najlepsi wojownicy z wszystkich obozów przybywają tutaj, by stanąć w szranki na mojej arenie.
Mhm.
Wyzwij któregoś z nich na pojedynek. Zobaczę, co potrafisz i jeśli mi się spodoba, może szepnę słówko w twoim imieniu.
Dobra. Okej, to teraz robimy tak. Ile mam bryłek rudy? Co? Dwie. No więc nie ma co. No chodź tu. To Karima sobie wyzwiemy. <clears throat> Okej, zapis.
Lepiej się w nic nie pakować.
Jestem tu nowy.
Jestem tu nowy, a ty kim jesteś?
Jestem Karim. Widzę, że trafiłeś tu niedawno, inaczej już byś o mnie usłyszał. Jestem najlepszym wojownikiem, jakiego ten zawszony obóz kiedykolwiek oglądał.
Wątpię.
Chciałbym być w jego skórze.
Kurwo.
Wyzywam cię na pojedynek. Chodźmy na arenę.
Ty? Takich jak ty zjadam na śniadanie.
Tak, ja. Pchy.
Dobrze ci radzę, chłoptasiu. Spadaj stąd.
Boisz się?
Boisz się, że oberwiesz, tchórzu?
Nie stać cię na nic lepszego, chłopcze?
A no stać, stać.
Nigdy się nie nauczą.
Tym, tym, tym.
To może tak. Twój ojciec zabawiał się z owcami.
Cóż, były takie plotki.
To się kiedyś zmieniło.
No właśnie on mi na takiego Araba trochę wygląda, ale no, no okej.
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę.
Dobra.
Co? Ty gnido! Nie wiesz, o czym mówisz. Nowy obóz ma was gdzieś. A poza tym jest tylko jeden powód, dla którego tutaj przyszedłem. Zamierzam publicznie upokorzyć każdego mięczaka, który ośmieli się wyzwać mnie na pojedynek. Ale ciebie załatwię z wyjątkową przyjemnością. Czekam na ciebie na arenie!
Ale my już jesteśmy na arenie. Debilu.
Ból to tylko kwestia siły woli.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Wiem. Okej.
Zwycięzca bez dwóch zdań!
Następnym razem wylądujesz w piachu.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ruda! Cóż, lepszy ryc niż nic!
Kiedyś sprawy załatwiało się inaczej.
Jezu, myślałem, że już dobiję. Kurde no.
Ludzie zawsze gadają.
Jeżeli ktoś nie wie, co ja teraz zrobiłem, to żeby wykonać zadanie właśnie od Katiego, trzeba wyzwać na
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
To się już więcej nie powtórzy.
pojedynek Karima. Mimo tego, że przegraliśmy, on nam teraz powie, że jest z nas dumny, że mamy wielkie aparycje i tak dalej, i tak dalej.
Wyzwałem Karima na pojedynek.
No.
I spuścił ci niezłe baty. Ale muszę przyznać, że wybrałeś sobie dobrego przeciwnika. Nie znoszę tych sukinsynów z nowego obozu. Widzę, że myślimy podobnie. Przyda nam się ktoś taki jak ty.
Bardzo dobrze, dziękuję. Czyli poparcie jednego człowieka już mamy. Okej.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
I teraz tak, teraz by się przydało coś wszamać.
Zawsze to samo.
E, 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 jagody. Bo jagody nie są do niczego potrzebne, a na początku dają dużo do zdrowia, więc...
Niektórzy nigdy.
O, tutaj. Chrząszcz. No ty... Gałganie głupi! I tu zawsze z tymi chrząszczami był problem. Dobra. Okej.
Cholera.
Okej. Dobra, zbieramy mięsko. I lecimy dalej. Dalej lecimy, lecimy. Tutaj jest y, część zawalonej wieży.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Tutaj jest pusto, ale w modyfikacjach w tym właśnie miejscu jest y, zrobiona karczma. To jest chyba w edycji rozszerzonej oraz w Mrocznych Tajemnicach.
Pewnie masz rację. Ludzie zawsze gadają.
Nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje. Mm, teraz lecimy w ten sposób. Jagody. Pięć piekielników. Tu jest gorzki chleb. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, jeszcze stąd sobie zbierzemy grzyby. Zawsze będzie to więcej jedzonka. No i teraz tak, kretoszczury. Czy damy radę? Nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia, czy dałbym radę tutaj te kretoszczury ubić. <coughs> O! Już się kaszel za- zaczyna. Okej, okej, dobra, dobra. Okej, na spokojnie. Na spokojnie dajemy radę. Dlatego szybki zapis. I lecimy po kolejnego. Dobra. Okej. Wyczyszczone. Pięknie. No, zbieraj te roślinki. Chleby, piekielniki, to wszystko. A tu jest ciało jakieś. Hmm? A kim ty jesteś? Hmm. Zaraz cię splądrujemy. Wpierw zbierzemy sobie roślinki, wszystko pięknie, ładnie. O, toporek jakiś. Kim ty jesteś? Bryłka rudy, amulet martwego strażnika. Czyli ty jesteś Nek. Okej. Czyli Neka już mamy znalezionego. I teraz tak. Teraz wracamy do Snafa. Tak?
Hej, ty!
No, ty
Chyba cię tu wcześniej nie widziałem.
Nic dziwnego.
debilu!
Dopiero co tutaj trafiłem.
Przecież przed chwilą wychodziłem tą bramą.
To lepiej uważaj. Poza murami jest bardzo niebezpiecznie. Tylko w obozie możesz spać spokojnie.
Tylko w obozie możesz spać spokojnie. Nie. Jezu, logika tej gry mnie powala. Ale mimo tego jest zajebista. Dobra, lecimy do Snafa oddać mu jego yy, składniki do zupy. I później do Diega.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Chwila, ile brakuje mi do poziomu? U, dużo.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No to wpierw musimy się nauczyć A, nie, dobra. Bo ja myślałem, że wyszczerbiony topór potrzebuje więcej niż dziesięć siły. Ale skoro tak, to na razie się siły nie uczymy, tylko do Kawalorna, żeby się nauczyć czegoś yy, na temat złodziejstwa.
Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Świetnie. Teraz muszę je tylko wrzucić i za chwilę potrawka będzie gotowa. Zaczekaj.
Okej, dobra, to ty tutaj sobie gotuj. Pichtaj sobie, pichtaj. Okej. Tutaj są. Wróć. Wróć. Cień. Dobra, myślałem, że on ma imię. Mniejsza o to. Mniejsza o to, mniejsza o to. Lecimy dalej. Tu jest Bladwin, którego chciałbym ominąć.
Uważaj.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Dobra, ominiemy go. Przy okazji jest patelnia. To trzeba sobie szybciutko mięsko usmażyć. Mniam, mniam. No dalej, dalej, dalej.
Masz rację.
Nie mamy całego dnia. Halo, szybko, szybko.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
No ile jeszcze tego mięsa masz?
To się chyba nigdy nie skończy.
Naprawdę?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ile ty tego masz?
Kiedy takie sprawy załatwiało się inaczej?
No, pokaż. O, akurat. trzydzieści dwa mięska. Mniam, mniam. Bardzo dobrze. Przyda się. Jak najbardziej. I teraz tak. Zły.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem.
No tak, jestem tutaj nowy.
Jestem zły. Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak ty.
Hmm? A jaką?
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu. Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt.
Oj tam, oj tam.
Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Jeśli uda ci się go znaleźć, be...
Dobra, na twoje poparcie. Yy, postaram się go odnaleźć.
Postaram się go...
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go za...
Gdzie znajdę Fletchera?
Dobra. To nas nie interesuje, dlatego bo my Neka już znaleźliśmy.
Zwykle patro...
Niestety. Znalazłem Neka.
Znalazłem Neka.
To świetnie. A masz na to jakieś dowody?
Tak, amulet.
Znalazłem przy nim ten amulet.
Proszę bardzo.
Właśnie o ten... Założę się, że kusiło cię, żeby zachować. Jakby Diego pytał...
Okej, opowiesz się za mną, okej. Dobra. Lecimy wykonać kolejne kościorki, pamięciorki.
Dy, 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 dy. Ale okej, nie, bo tutaj już widzę na zegarku, że odcinek ma ponad dwadzieścia minut. I to jest najwyższy czas, aby go zakończyć. Tak więc ja byłem Gadriel, wy byliście wy, a to był Gothic. Jeżeli odcinek wam się spodobał, napiszcie komentarz, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Na razie i cześć ludziska, trzymajcie się.